Hej, hej, witajcie. Pokazuję się tak troszkę z daleka, żeby nie było za dobrze widać, co mam na oczach. Makijaż sylwestrowy. Zapraszam do oglądania, jak powstał. Nie wiem, czy powiedzieć, co używałam, czy w trakcie filmu mówiłam o wszystkim. Ale będziecie może zainteresowane, czym to będzie robione. Więc tak, Shadows of Grey. Oczywiście przebłysk z Malo. Podstawowe rzeczy mówię. Rozświetlaczy 1 500 100 900. Stysio, Fenty. Na mokro rozświetlacz Spotlight z Physicians Formula. No i oczywiście błyski na oczach. To będę już pokazywała liner. My Treasure, kolekcja z Wibo. I przecudne błyski z tych palet, które przed chwilą pokazałam. Także, a na ustach kombinowałam, to zobaczycie potem. To miłego oglądania. Na razie.
Podkręcimy błysk jeszcze. Zobaczymy, jak wyjdzie. Klej. Ociupinieczkę. Ociupinieczkę na palec. Na środeczek. I z paletki z Malo. Ojejku, jejku, ona jest... O. No, tak wygląda. Tak ją kocham. I na ten sam palec, żeby mi się nie osypało, i tylko metodą pyk, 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 pyk. Jak za dużo, to im więcej, tym lepiej. No to mamy Sylwestra. Właśnie sobie wzmocniłam kreseczkę tym linerem. Jeszcze trzeba rozblendować ciut dół.
A potem wyrównamy korektorem. Na tą chwilę oko wygląda tak. Troszkę zmieniłam jeszcze. Najpierw możecie jakieś ślady tutaj zobaczyć. Kamyczki pierwszy raz przykleiłam, ale zdjęłam. I zrobiłam linerem z tej kolekcji Wibo My Treasure kreseczki jeszcze. No tak to wygląda. Kamyczki mam takie. Jeden duży, porządny, ma go być widać. Brwi troszkę przyciemniłam. I na twarz dałam tylko i wyłącznie podkład z FM-u. To jest liftingujący Blur Effect. No już mi się kończy też. Chyba mój najstarszy podkład, powiem Wam. Jak Wam się podoba? No, będę kończyła zaraz buzię. Nie wiem jeszcze, jakie usta zrobię. A, i właśnie na linię wodną. Gdzieś mi tutaj te, ja Wam pokażę może potem z bliska jeszcze. Na linię wodną dałam z Madzi Wołosewicz kolekcji z Lovely kredkę fioletową, bo gdzieś tak jakoś mi się zgrywa z tym błyskiem. W błysku i linerze są właśnie fioletowe takie drobinki. Na żywo to inaczej całkiem wygląda. Może zbliżę. Czy widać? No świeci się, świeci. Świeci się, widzicie, takie, o właśnie. I ta fioletowa kredka fajnie tu wygląda. Takie moje zdanie. No zobaczymy, jak wy ocenicie. Dobra, kończę buzię i zaraz wracam. Kontur zrobiłam paletą Shine Me z Pierre René we współpracy z Amelią Szczepaniak. Trzeba się skupić na błysku. Wiecie co? Przyszło mi do głowy, że no to jest dość taki naprawdę wypasiony ten makijaż. Ale no co pokazywać skromne? No skromne to chyba każdy sobie zrobi, nie? Ale taki na przykład z pazurem, jak ten pierwszy raz taki zrobiłam. No chyba fajnie, nie? Dobra, trzeba się spsikać mgiełką. Spsikam się mgiełką, bo dzisiaj różu nie daję.
I Wibo, kolekcja ze Stysiem poleci. A tutaj jeszcze dałam troszkę, powiem Wam, z Physicians Formula Spotlight. Taki w kremie, bazo, rozświetlacz, coś takiego. I on też fajnie się sprawdza. A w ogóle nie przypudrowywałam, bo ten podkład zastyga i się dobrze trzyma. Twierdzą, że jak na oku już tyle błysku, to już na policzkach nie, ale czemu by nie? Może się trochę świecić bardziej w tą jedną wyjątkową noc. I to jeszcze nie wszystko, bo damy jeszcze ten Glow God, ten taki bardziej drobinkowy. No nie potrzeba różu już tutaj, nie. Prawda? <laughs> Czaszkowe kropeczki są fajne. Kamyczki. Czekajcie, jeszcze jeden rozświetlacz musi być. Nie maziałam za bardzo na dużym obszarze, ale oczywiście Fenty Diamond Bomb i pędzelek Daniela z Hulu. To Wam muszę pokazać zaraz. Oczywiście rozetrę. No i tak. A może by jeszcze... Tak, ja będę tak dokładać, dokładać, dokładać. Tu jest lustereczko. Wiecie co, pod łuk brwiowy jeszcze troszkę tego iskiereczek. Bo tam tak matowo strasznie, że aż przyciemniłam jeszcze troszkę brwi, bo się potem wydawały za jasne, jak skończyłam makijaż. <clears throat> I tak, a jakie usta? I znowu się tu do mnie uśmiechają fiolety. Lipmatic 12 Pierre René, Lavender Pierre René 03. I mam coś z Physicians Formula, dość ciemną taką śliwkę, nie wiem czy jakieś ombre. I jeszcze błyszczyk Sephory. O, pokombinujemy.
Masakra. Za ciemna. Uratujemy. Ratowanie. Muszę gąbeczką. Będzie dobrze. Tak sobie to. Tak sobie, tak sobie. No, uratowane. Ten błyszczyk ma też fioletową drobinę. Pasuje do oczu. Widać to, nie? No i słuchajcie, tak wygląda skończony makijaż. Przepraszam, że nie będę robiła fryzury, bo nagrywam wieczorem, jest wieczór, także no jakieś tam coś spięłam, jakąś kitkę. Bluzkę mam taką srebrną, chyba w niej będę na Sylwestra. Coś takiego. Także to wszystko pasuje. <laughs> No jeszcze można dekoldzik tam przy czymś tam przybłyszczyć. No i tak, co mogę powiedzieć? Podoba mi się, nie podoba, nie wiem, wy to ocencie. Ale generalnie tak bym poszła pomalowana na bal sylwestrowy, dlaczego by nie? Tylko oczywiście fryz, nie? Fryz trzeba zrobić. No i tak, to życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Super zabawy. Na razie, pa pa.